Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczniemy troszeczkę inaczej. Najpierw opowiem Wam, co się przytrafiło po nagraniu dzisiejszego odcinka. Za mną widzicie jakieś tam ruiny domu, ale to nie jest bohater naszego odcinka dzisiejszego. Tu mamy piękne góry w kanionie Verdon. Chociaż powiem szczerze, na chwilę obecną mam troszeczkę ich dość. No więc, co mi się przytrafiło? Nagrałem dzisiejszy odcinek wczoraj z samego rana. Wszystko poszło zgodnie z planem. Planowałem wrócić do domu i dzisiaj z rana pojechać na inną miejscówkę. Mam do nagrania kilka ciekawych fortów, a jest to, mogę powiedzieć, taki ostateczny termin w tym roku, bo o ile jeszcze tam nie ma śniegu, chociaż może już jest, to za chwilę będzie i nie będzie możliwy tam nawet wjazd. No ale nie o tym. Zbliżała się godzina dziewiętnasta, wiadomo, premiera. Ja nie miałem zasięgu, więc postanowiłem podjechać, tylko wyjechać z gór, żeby złapać zasięg i być z wami na premierze. No i prozaiczna sprawa, złapałem gumę. No zdarza się, zdarza się każdemu. No ale niestety wyciągając zapasówkę, okazało się, że z zapasówki także uszło powietrze. No i zostałem w środku gór, bez zasięgu, bez możliwości pojechania gdziekolwiek. Nockę spędziłem przy drodze, w aucie. To na szczęście po raz kolejny auto uratowało mi cztery litery. No ale rano wstałem, poszedłem kilka kilometrów, żeby złapać zasięg i zacząłem szukać jakiegoś ratunku. Podzwoniłem po znajomych. Tutaj w tym momencie chciałem podziękować Arkowi, Krystianowi, Bartkowi i Monice. Oni zaoferowali pomoc, mimo że mają tutaj prawie trzy godziny jazdy. Jest to daleko i tak dalej, i tak dalej. No ja, jak to zawsze ja, staram się jakoś wybrnąć sam, żeby nie musieć korzystać z czyjejś pomocy. No i zrobiłem tak. Poszedłem z buta do najbliższej miejscowości. Było to piętnaście kilometrów.
No doszedłem zmachany, ledwo żyję. Tam była stacja, ale taka stacja paliw samoobsługowa. Był obok sklep, który miał jeszcze ponad godzinę przerwy. No to poczekałem, wszedłem do sklepu i kupiłem y, bombę. Nie wiem, czy wiecie, co to jest <laughs> dookoła. No ona w razie jakiejś nieszczelności w oponie yy, zablokuje jakieś małe dziurki. No ale koła nie napompuje. Chciałem kupić przynajmniej ze trzy, ale, ale była to totalna dziura i, i kupiłem ostatnią bombę. No teraz wracam, wracam do auta z tą jedną, jedyną bombą. Nie wiem, czy mi to cokolwiek pomoże. Auto jest tam hen, hen daleko za tymi górami. Jeszcze mam jakieś, nie wiem, około dziewięciu kilometrów do auta. No ale mam plan taki iście MacGyverowski. Na razie nie będę mówił jaki, ale jeżeli on się powiedzie, to będę mógł ruszyć do domu. Chociaż jak się powiedzie, to jeszcze i tak zostanę jutrzejszy dzień na kanionie Verdon. Także pokażę wam jeszcze po drodze jakieś widoki i, i, i spróbuję yy, <laughs> mój plan wdrożyć w życie. Mam nadzieję, że się powiedzie. No o czym was poinformuję. <laughs> Jeżeli się uda, to wam to pokażę. <laughs> Słuchajcie, mogę powiedzieć, że jest pewne światełko w tunelu. Mimo że robi się już szaro i mam nadzieję, że nie będzie padał deszcz, ale tam widać już Urbexobus. Z pewnością wy nie wiecie, w którym miejscu, ja wam pokażę to strzałką. Zejdę niżej, również wam pokażę. Żeby te dwie sekundy, które u was minęły, <laughs> tak szybko u mnie ten czas mijał. No ja jestem jakieś pół godziny po ostatnim nagraniu. No teraz drzewko zasłoniło, ale Urbexobus jest już bardzo, bardzo blisko. To znaczy, no to nie, nie potrafię określić, ale to może około kilometra być? Może być, ale to, to już jak już go widzę, no może pół kilometra, nie wiem nawet.
No i udało mi się dojść do auta i wykorzystać jedną jedyną bombę. Mój sposób na dopompowanie koła nie był potrzebny, bo sama bomba jednak mimo wszystko troszeczkę dopompowała koło. Jak wcześniej mówiłem, postanowiłem zostać jeszcze jedną noc w miejscu, które właśnie widzicie. Nagrałem dla Was specjalnie zachód słońca. Wyspałem się, kolejny dzień spędziłem jeszcze na kanionie i rano wróciłem do domu.
Obejrzyjcie film z miejsca, które odwiedziłem. Koniecznie obejrzyjcie do końca.
Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabieram Was do opuszczonego miasta. Miasto mieści się w kanionie Verdon, tysiąc metrów nad ziemią. Są to, jak widzicie za mną, ruiny, resztki budynków, ale myślę, że warto wybrać się na ten spacer. Tu, jak widzicie, już samo wejście do miasta jest dość ponure. No, przez te lata już zostały naprawdę tylko zgliszcza i mury niektórych budynków oraz, z tego co wiem, cmentarz. No już z domów nie zostało nic. To jak widzicie, w środku rosną tylko drzewa, ale mury są dość dobrze zbudowane. Mimo że dachów nie ma, mury się jeszcze trzymają. Mimo że są porobione w mieście ścieżki, to trzeba naprawdę być ostrożnym, gdyż wystające kamienie mogą narobić nam trochę złego. Łatwo się tu przewrócić, a przewracając się można spaść gdzieś na dół. Tutaj widać chyba resztki murów obronnych. To jakie echo. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale od tych murów odbija się bardzo mój głos. Nie wiem, czy da radę wejść tam do środka, ale oczywiście spróbujemy. Chociaż w środku widzę krzaczorów dużo. Tutaj widzimy okienka strzelnicze. Tam widok na kolejne góry, a pomiędzy nimi widać dolinę. Nie wiem, czy były tutaj jakieś akcje typu obronne, czy ktoś napadał na to miasto. Chociaż w dawnych czasach różne rzeczy mogły się dziać.
Tutaj widzimy na przykład mury, które datowane są na czternasty wiek, chyba tutaj jest napisane. Kawał historii. Wyobraźcie sobie kiedyś, jak to musiało być gwarno, kiedy mieszkało tutaj sześćset osób. Nie było to może miasto, taka większa wioska, ale sześćset osób to już jest naprawdę sporo. W każdym domu mieszkała rodzina, z pewnością wielodzietna. W tej chwili jedynie pozostały te mury. I mimo że mówi się, że nieraz nie zostaje kamień na kamieniu, jednak tutaj pozostał. Ale cisza aż, aż w, ucze-, w uszach huczy. Chciałbym choć na chwilę znaleźć się tutaj w tym czasie, kiedy było tu gwarno. Wioska ta mieści się w kanionie Verdon. Tak jak już wspominałem, w dziewiętnastym wieku mieszkało tu sześćset osób. Niestety surowe warunki życia wypędziły ludzi z tej miejscowości. Wioska jest położona tysiąc metrów nad poziomem morza. Ostatnia osoba, była to kobieta, opuściła to miasto w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim. Z tego co wyczytałem, wioska posiada jeszcze swojego burmistrza, który mieszka tutaj niedaleko. Najprawdopodobniej był to dom, koło którego przejeżdżałem i gdzie zaparkowałem swoje auto. Nazywa się on Armand Ferrando. Dba on o ruiny tego miasta. Niestety brak funduszy nie pozwala mu zrobić z tego typowego muzeum, a z pewnością znalazłoby się tutaj wiele artefaktów. Być może te, które zostały znalezione, ktoś pozabierał. To jak widzicie, jedna ze ścian runęła. Nie wiem, czy były to kamienie tak poukładane bez żadnej zaprawy, bo widać ściany, które były murowane, to jednak się trzymają.
Takie niskie drzwi. No i widać tutaj trzy piętra były. Tu dość wysokie, można powiedzieć, kamienica. Tutaj mała uliczka. Zobaczcie, że nad oknami, nad drzwiami te nadproża, mimo że drewniane, to trzymają się jeszcze, mimo że mają kilkaset lat. Naprawdę ciekawy kawałek historii. Kilkanaście lat temu deweloperzy chcieli wykupić ten teren, stworzyć tutaj wioskę artystów. Jednak burmistrz nie zgodził się ze względu na to, że chcieli wyburzyć te mury i wybudować domy w stylu prowansalskim. Jednak burmistrz stwierdził, że nie pasuje to do tego terenu, a także woli zostawić to w takim stanie, aby zachować pamięć po tej wiosce. To jak widzicie, na środku są takie skały, kamienie, powiedziałbym, takie bardziej równe, a całe ściany są już z różnego rodzaju kamieni. Nie wiem, czy to były jakieś ściany nośne tutaj. No ciężko mi powiedzieć. Ale klimacik fajny. Fajny robią też te rośliny, które wchodzą tutaj do środka. Mam nadzieję, że podoba Wam się dzisiejszy spacer po dawno temu minionej epoce. Wyobraźcie sobie tutaj rodzinę, która mieszkała, małe dzieci bawiące się, dziadek siedzący przy kominku. Tutaj spójrzcie, w jakim miejscu wyrosło to drzewo. Już prawie sto lat jest opuszczona ta wioska.
Już niewiele z niej zostało. Wiadomo, kamień jest twardym materiałem. Jeżeli jest wymurowana ściana, postawiony kamień na kamieniu, to tak szybko natura się z tym nie upora. Ale jeżeli nic nie będzie z tym robione, to najprawdopodobniej kiedyś będzie to zrównane z ziemią, zarośnięte drzewami i być może, jeżeli ludzkość przetrwa tyle czasu, to za kilka tysięcy lat archeologowie będą odkopywać ruiny miasta i odgadywać, co tu się znajdowało. Mimo że my już teraz z trudem możemy odgadnąć, co gdzie było. Tutaj widzę budynek może troszeczkę lepiej zachowany. Spróbujemy wejść. No niestety dalej nie wejdę, ale aha, tu z boku byłoby wejście. Niskie stropy, widać tutaj już dość sporo ziemi naleciało. Rośliny też rosną. To chyba była jakaś taka piwniczka lub trzymane były tu jakieś zwierzęta. Tutaj na tym podwyższeniu mogły, mogły mieć paszę. Tak, raczej obstawiałbym, że tutaj były trzymane jakieś zwierzaki. Zwierzaki to najprawdopodobniej były owieczki. No ale jak tu były trzymane zwierzęta, to tu z boku, gdzie widzieliśmy to okienko, musiało być wejście dla gospodarzy. Też wysoki dom. Tutaj dwa lub trzy piętra były. Także to nie była mała chatka. O tam, tam właśnie, gdzie widzicie ten dom, najprawdopodobniej jest to dom burmistrza. A dookoła cisza i piękne widoki. Kolejny budynek, kolejny wysoki budynek. Jak widzicie, także trzy piętra lub nawet cztery tutaj były. Oczywiście żaden strop już się nie zachował tutaj, ale widać ogrom budynku i jego wysokość.
Dużym atutem takich miejscowości górskich jest to, że materiał na domy leży tutaj wszędzie. Także z tych kamieni, które tutaj są, można było budować te wszystkie budynki. Tutaj najprawdopodobniej jest kościół. Także wejdziemy do niego. Wejść wejdziemy, ale niestety nic nie zobaczymy. Wejdziemy, jak przystało na kulturalnych ludzi, głównym wejściem. Tam na wprost z pewnością był ołtarz. To widać, burmistrz zaopiekował się tymi murami, żeby nie, nie opadły. No i tu mamy małą zakrystię. Bo czymże innym mogło to być za ołtarzem. Ale powiem szczerze, no ołtarz jak ołtarz, ale cały ten kościół, jak na sześćset osób mieszkających w wiosce, to jest mały. Zakładam, że w tamtym czasie wioska była katolicka. No jeżeli był kościół, no to raczej można tak domniemać. Tutaj widzimy wnęki, w których stały, nie wiem, czy jakieś figury, najprawdopodobniej figury. Ale już żadnych oznak, no niczego. No w sumie można domniemać, że w tamtym miejscu był ołtarz. Tu po prawej stronie widzimy komin. Z zakrystii chyba było ogrzewane. No i niedaleko kościoła mamy jeszcze cmentarz, na który oczywiście też pójdziemy. No i tutaj trochę na uboczu, choć jakby patrzeć z drugiej strony, to przy wjeździe do miasta mamy miejsce na ostatnią drogę dla mieszkańców wioski. Momencik tutaj otworzę tylko i wejdziemy do środka.
Tutaj spoczywają mieszkańcy tego miasta. Zobaczymy, może uda nam się odczytać jakieś tabliczki. Będziemy wiedzieli, który to był rok. Wiem, że tutaj dużo osób zginęło podczas pierwszej, a także podczas drugiej wojny światowej. Mon grand-père, dziadek, zginął w czterdziestym piątym. No niestety druga wojna światowa zabrała wiele ludzkich żyć, można powiedzieć, po każdej stronie konfliktu. Tu nie mamy już żadnej tabliczki. No i tutaj mamy Emilia Pierisnart. Ale spójrzcie, kobieta zmarła w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Myślę, że jest to tylko tabliczka upamiętniająca, a ciało i grób właściwy znajduje się gdzieś indziej, bo tutaj nawet nie widać, żeby tutaj jakiś grób był. Tu mamy Isaję Pierisnart. Kurczę, rok urodzenia tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci. Zmarła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym. Tutaj jeszcze za tymi krzakami widzę jakąś tabliczkę. Nie wiem, czy uda mi się coś tu odczytać. Ale ciężko będzie. No więc z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli film wam się podobał, napiszcie mi to w komentarzu. A ja, życząc udanego weekendu, zapraszam was na kolejny odcinek. Do zobaczenia.